Halo. No wiesz.
Pamiętasz.
Wiesz. Pamiętasz? Tak. Tak! No. Polska Argentyna. Polska Argentyna. Czy ty jesteś Polska Argentyna? Polska! Nie. Nie. Halo. Czy ty słyszałeś? Pamiętasz wynik? Ma być usta... Aj tam, zaraz korupcja. Polska będzie grała przeciwko Cleo Messiemu. Nie może przegrać. Jak przegra, to wszyscy twoi najbliżsi z... W domu wszyscy zdrowi? Moi drodzy, witam was wszystkich w nowych, w nowych odcinku Mówisz co gram. Koty, przestańcie walić garnkami w szafkach. W dzisiejszym odcinku zrobimy coś niebywałego. Robert Lewandowski zagra przeciwko Cleo Messiemu. Co? Paweł siedemdziesiąt cztery napisał: Zagraj Polska Argentyna, graj Polską na klasie światowej. Lajkujcie, żeby widział. A więc taki mecz sobie yy, niestety zagramy na klasie światowej. Cicho tam! Koty wchodzą mi do szafek w garnki. Halo! Moi drodzy, witam w piekle. Odcinek numer... Tym razem się prawie przygotowałem. Odcinek numer sześćdziesiąt sześć. Szkoda, że nie sześć sześć sześć. Polska będzie grała przeciwko Argentynie. Ciekawe, jak tam Cleo Messi sobie poradzi z Polską, bo przecież wiem, że Polska jest najlepsza drużyna w grze. Yy, nie mamy napastników. Mamy tylko Roberta Lewandowskiego i Świerczoka na ławce. Tak FIFA ustawiła nasz team, że nie mamy zawodników. Jestem ciekaw, jak to będzie. Mamy też trzech obrońców, z czego Glik ma prędkość trzydzieści, czyli jesteśmy troszeczkę w dupce. Argentyna już przy piłce, czyli już po prostu, już mamy stres, już, już trzeba teraz szybko odebrać piłkę. Uwaga, Mar- Di Maria przy piłce. No ja czuję, że to może być różnie. Nie grałem dwa tygodnie w FIFA przecież. Yy, I... Mm, to nie było pewne. Halo. Martinez przy piłce. Uwaga. U... Cleo Messi i prowadzą! Halo! Halo, kuźwa! Co tam się stało na... Yy, na w tym meczu? Cleo strzeliła, strzelił bramkę.
Jego animacja włosów w nowej generacji mnie nie interesuje. Strzelił bramkę. Czy tak miało być? Czy tak się umawialiśmy, motherfucker? Słuchaj. Polska wygrywa. Pamiętasz, chyba rozmawialiśmy o tym, prawda? Prawda? To jest to, że Polska nie ma prędkości. Messi po prostu się urwał lewą nogą, oczywiście pyrtolną. No i co my możemy zrobić? Co my kuźwa możemy zrobić? A jeszcze w bramce mamy nieszczęsnego. Nie jest dobrze. Jest ciężko. My pra- prawdopodobnie w tym meczu nie podejdziemy nawet pod bramkę rywala, także się szykujcie na rage. Mój rage, czyli coś standardowego w tej serii. Gdzie jest moje kowo? Kuźwa daleko. Uwaga, polskie dzikuny atakują. Uwaga, ale jazda, ale jazda, Frankowski. Frankowski, co to, co to było? Ty gnojku! Spokojnie. I tak wszyscy kiedyś umrzemy i będzie wreszcie spokój. Uwaga, Robert Lewandowski broni, kuźwa, nawet nie wiadomo jak, się, jak przeczytać jego nazwisko, ale broni. Taglia, Sri, coś tam. Tagliatelle. Dobra. Y, gnoje wybijają na rzut rożny. Uwaga, uwaga teraz, uwaga Glikson czy coś. Czy coś X dupa i będziemy mieli rzut z autu, tak jak chciałem. Dokładnie. Lewandowski, ty tam zapytalaj w pole karne, dzięki. Ale jazda. Ale to było, ale to było po polsku! Ale to było po polsku! Come on, bitch! No, w sensie mogli, mogli nam walnąć następną bramkę bez żadnego w ogóle nawet pytania. Tak totalnie, totalnie easy. I to jest śmieszne. Ale dobra, uwaga, gramy, uwaga, uwaga. Jóźwiaczek tutaj yy, na prawej stronie. Co możemy robić? Jedynie dośrodkować. Uwaga, uwaga, come on! Oczy... O! Ja pierdzielę! Wszyscy są źle ustawieni! Ja dostanę jakiś wylewu. Wy się dziwicie, że zacząłem nagrywać Minecrafta na, na kanale? Naprawdę się dziwicie? Zabiję. Ko- nie, koniec rozmowy. Debil. I oczywiście ten Sressi strzela bramkę, co za gnój. Nie dość, że poszedł do Paris Saint-Germain, to jeszcze to coś. Ja pierdo... To jest najgorsza reprezentacja w tej grze. Ta Polska, czy jak to się tam nazywa, bo nie wiem, gdzie to leży.
Klich! Klich! Mamy bramkę, mamy kontakt. Come on, bitch! Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj. Nie, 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 naprawdę, jeszcze żyjesz, jeszcze żyjesz. Klik strzelił bramkę. No, powodzenia, lepiej, żeby Polska wygrała, tak? <laughs> My tą bramkę strzeliliśmy totalnie z niczego, bo ten zespół nie, to jest totalny dramat, co tu gra w tej Polsce. Wszyscy są poniżej po prostu poziomu jakiegokolwiek, więc yy, oprócz Lewandowskiego, który sam nic nie zrobi. Plus prędkości naszych zawodników są po prostu zatrważające. To, to są chodzące Ferrari. Ferrari! Kuźwa, tu mogliśmy wyjść z jakąś fajną kontrą. Coentrao, ale nam nie wyszło. Uwaga, to jest Ressi. On się po... On się przewrócił, biedny! On się biedny przewrócił w polu karnym! O Jezu, biedny Messi! On się przewrócił, więc trzeba od razu gwiznąć karnego, no bo... Bo czemu by nie? Come on, bitch! Ale nie trafił, co za... Masz szczęście, że powiedziałeś temu małemu, temu małemu, żeby nie strzelił karnego. Tak, tej animacji włosów na nową generację, tylko tym się wyróżnia, halo. To jest piękna opowieść, taka, wiecie, jak stałem się hejterem Messiego, nie? To jest taka po prostu... Yy, jesteście świadkami o, jakby yy, początków, mojej, nawet nie początków, to było na, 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 najlepsze lata, kiedy po prostu była wielka miłość do Messiego, a potem zaczyna się po prostu hate. Uwaga, bo tutaj dzikuny się coś wkurzyły nasze. Uwaga, uwaga, Lewandowski, Klich, co ten Klich dzisiaj robi w ogóle? Uwaga, Klich, Klich! Dobra, ale plus taki, że w ogóle doszedł tam do tego strzału i, i że przy swojej cudow- cudownej prędkości w ogóle tam dobiegł i oddał jakikolwiek strzał. Szapoba po prostu. Ważne, że w ogóle strzeliliśmy bramkę, bo teraz nawet jak przegram dziewięć jeden, chociaż pewnie już nie będzie tyle czasu, żeby nam tyle strzelili, to będę czuł, że strzeliłem w ogóle bramkę na klasie światowej, więc niesamowite. Na legendzie to zapomnijcie, nawet bym nie podszedł pod bramkę. Może raz. Uwaga, uwaga, bo zaraz oni po prostu zrobią te swoje kroczki, nawet nie wiadomo kto do kogo i, i oczywiście nieszczęsny, nieszczęsny, po nieszczęsnym wpada do bramki piłka. Żadne to zaskoczenie, nawet nie wiem, kto to strzelił, kto to jest De Paul, what the fuck, who is that? To jest to, co mówiłem, kroczki, kroczki, nawalanie, nie wiadomo kto z kim, po co i jest takie, wiecie, i nagle gol. To jest właśnie FIFA, to jest, to jest ta nowa generacja, to jest ten realizm, po prostu te nóżki, nie wiadomo w ogóle kiedy się obrócili, bardzo ludzkie zachowania, brawo jej.
Szczęsny dzisiaj jest w formie po prostu takiej jak w tym meczu z Juventusem. Wtedy w ogóle strasznie mam żółtą kamerę, zaraz się wścieknę. Znaczy ja jestem żółty. Przez to światło. Come on, bitch. Szczęsny jest w tym meczu w formie takiej jak ostatnio, co puścił te dwa babole. Czyli jakby się nic nie zmieniło. Messi robi swój cudowny, zrąbany taniec. Zaraz nam strzeli następną bramkę, chociaż może, może tym razem nie. Strasznie wychodzimy z atakiem, okropnie, po prostu w stylu Polski. No to wypisz, wymaluj, to jest Polska w prawdziwym świecie. To się chyba zgadza akurat w Fifie. To jest Polska z dwa tysiące dwudziestego i dwudziestego pierwszego. Uwaga, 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 Szczęsny. Wow! Udało się! Nie straciliśmy bramki. Moim kotom się nudzi. Ja tak kątem oka też spoglądam, nie mogę się skupić do końca. Cały czas patrzę, co one robią i otwierają se szafki na przykład. Wchodzą w garnki, ściągają mi pranie. Uwaga, uwaga, ja pierdzielę, no nikt, nikt, kompletnie, kompletnie nikt mi nie pomaga, nikt. Nikt w tym zespole nie jest w stanie podejść, dobrze się ustawić do główki. Tak słabą Polską chyba w żadnej Fifie nie grałem. To jest... Ja wiem, że ja też nie ćwiczę i ja jestem słaby, ale tutaj nawet nie ma żadnego wspomagania jakiegoś, nic. Oni są sami sobie. To są wolne elektrony spod koziej pałki, które po prostu sobie biegają tak o, po prostu, żeby biegać. A czas leci. Gówno. Wow, Szczęsny obronił strzał Leo Messiego. Okropny jest ten mecz. Męczę się jak nie wiem. Ten Minecraft to jest taki chill, a to jest takie gówno. Ja nie jestem w stanie tu grać, słuchajcie. Sam meczu nie wygram. Ja już nawet, ja nawet się nie skupiam nad tym, gdzie tu podać. Boże, Glik, o Boże, ty umierasz, chłopcze, ty już może zakończ karierę. Boże, oni nawet nie biegną, oni idą. Oh. To jest, to jest ludzki dramat. Jesteście świadkami ludzkiego dramatu, a moja kamera jest coraz bardziej żółta, zaraz się wścieknę. Czemu jestem taki żółty? Zrąbany automat. Znaczy ta Argentyna sobie po prostu jaja z nas robi, no przecież oni chodzą, na swojej połowie chodzą. O, bo, o, je, o, to będzie cztery jeden, to nie, to nie ma szans, to nie ma szans, że to się uda. Uwaga, uwaga, bum, wow, Nieszczęsny obronił yy, po raz kolejny. Gomez, kuźwa, Lewandowski, wybij tą piłkę już naprawdę w dupie z tym meczem, koniec! Nie gramy polską reprezentacją, ban permanentny, koniec. To jest gorsza drużyna niż po prostu...
Halo! Upewniam się, że mnie dobrze słyszysz. Wszyscy twoi najbliżsi z... Miałem wygrać ten mecz, tak? Miałem wygrać ten mecz, a co? Jaki był wynik? Nawet nie pamiętam, bo tak się zdenerwowałem. Słuchaj, słuchaj, słuchaj. Do kogo ty mówisz? Ty uważaj, ty uważaj. W następnym meczu jak nie wygram, to giniesz. Tak wiem, obiecuję to od sześćdziesięciu sześciu odcinków. Jak kupisz Sprite'a i banana, to zrobimy ten challenge. Na szczęście zakończyłem ten cudowny mecz, którego nawet nie chciało mi się... Napiszcie mi, jakie inne gry mogę nagrywać jeszcze, oprócz tego Minecrafta. Proszę. W sensie, jakie wy chcecie, bo ja to mam różne pomysły, ale nie wiem, co wy, czego wy byście chcieli. Słuchajcie, em, wasz ulubiony youtuber... No, pff, ulubiony youtuber przegrał po raz kolejny. Żadne zaskoczenie, prawda? Nie dawajcie mi najgorszej drużyny świata, to jest raz, plus polskiej ligi, no i maksymalnie klasę światową, bo dzięki temu przegrałem trzy jeden, a nie na przykład dziesięć jeden, bo tak by na, na pewno było. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Piszcie w komentarzach. Standardowa regułka. Idę się zabić, idę wskoczyć do wanny i wrzucić toster. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia. Papa.